I co teraz mam zrobić?
No, wystartować.
No ale ty mówiłeś mi...
Spacja.
I co jeszcze nacisnąć? A S A S.
No nic. No to masz S A S, miałaś. Tu jest S A S. Bo...
Ojej, ojej! Co się dzieje? <laughs>
O Boże.
Ku!
Dokładnie, Q.
Kuja ku! Kurcze.
I do góry. Q jak kurczę.
No mówię, kuja kurcze. No. Jej! Trochę wyżej.
Ja nie rozumiem, jak ty jesteś w stanie tym startować. Po prostu zaskakujesz mnie.
A czemu nie?
Znaczy, to nie jest trudne, ale w sumie zaskakujesz mnie, że, że dajesz radę.
A widzisz, jestem zdolna.
Gu, Gu, Boże.
Gu!
G.
<laughs>
G wciśnij.
O co?
Żeby schować podwozie?
G, a nie G.
<laughs> G, nie Q.
<laughs>
No patrz. To by się spodziewał.
Niespodzianka.
Jak dziecko niespodzianka.
Oj, tam to się wytnie.
<laughs>
Teraz trzeba wylądować.
No trzeba. No Kasper, tak, na zapasowe lotnisko. Bez przesady. To jeszcze przyjdzie czas kiedyś na to.
Auć.
Przepraszam. Jak ona wyląduje, może tym w ogóle.
A teraz jaka jest misja?
Ląd wylądować.
Aha.
Na płycie lotniska. Na pasie startowym. Dasz radę?
Nie.
<laughs> Nie. Na wodzie. No skręcaj, skręcaj. Dajesz, mała. W boczek, w boczek.
No skręcam.
Boże, Bill, daj sobie siana już.
Ja bym mu dała kika.
Dajesz, malina. Ojcze nasz, któryś, w niebie, któryś jest w niebie, uratuj nas przed Pamelą.
No tacy mądrzy. Ciekawe jak, jak wygracie.
Daj spokój. Nie denerwuj się. Zmień ciąg. Może go w sumie daj minimalny. No. O właśnie. O, o, idealnie, idealnie. I w sumie musisz bardziej troszeczkę niżej dziób, ale nie za nisko.
Co się dzieje?
Dobra. Tak wystarczy. Tylko czy nie lecisz na budynki? Nie, nie lecisz na budynki.
Nie.
Powiem ci, że już powoli... Jeśli teraz wylądujesz, e, no to powoli powinna spokojnie dać radę niedługo, bo będą mógł cię nauczyć wylądować na lotnisku.
To wiem, trzeba trafić na lotnisko.
No trzeba umieć wtrafić. Zupełnie jak do dziurki. Od klucza. No. Mimo możesz wyłączyć ten, wyłącz silnik. Wyłącz, bo i tak leci strasznie szybko. No i teraz zaraz musiała podnieść dziób. Żebyś zbyt, bo teraz opadasz dość szybko.
Chyba lecimy na budynki.
Nie, nie lecimy. Nie, zostaw, zostaw, nic nie rób. Gdzie lecimy?
No dziób do góry.
A no tak, no myślałem, że chcę skręcić. Bardzo dobrze. Do góry, do góry, do góry.
O, lecę, staram się.
Bardzo dobrze. I trzymaj ciało. Cały czas trzymaj.
S?
Nie puszczaj, tak. Widzisz? Będzie idealne podejście. Ej, nie chcę ci mówić, ale to, to było wzorowe lądowanie.
B!
A nie G?
Nie.
<laughs> Oko wyhamujesz, nie było nic.
Hamuj! O kurczę.
No, co jest?
Przechyla się.
Nie szkodzi, to nic się nie stanie. On tam do stu metrów, czy nawet więcej, to spokojnie tych... E, on tym wytrzymuje.
No, i co? Wylądowałam, nie?
Bardzo ładnie.
<laughs>
Czuję się normalnie z ciebie dumny. Normalnie czuję się młoda dumny. Nie powiem. To teraz wystartuj.
Ale tam jest górka.
No właśnie. Wystartuj.
Nie da się.
Wystartuj.
<laughs> Nie.
Czy może nie być, ale wystartuj. Cześć, kutasia. Trzymaj cały czas do góry.
I będzie boom!
Mam nadzieję, że nie. Do góry cały czas. Zaraz powinna się odzyskać. Albo będzie boom, albo ci to pomoże ta górka przy starcie. Widzisz, pomogła ci. Widzisz?
Widzę.
To teraz wylądujemy, młoda. No, daj na poniżej jednej trzeciej, daj gdzieś tutaj. Jeszcze? O. Wylądujemy tutaj. Skręć w lewo, ostro w lewo.
Lewo.
Ostro w lewo.
I S?
I tak, i jest. Ostro. Do góry, no. Dajesz.
A on się nie, nie prze... nie ten?
Nie, nic się nie stanie. Nie bój nic. Ale już się skręcaj.
No to mówisz ostro, żebym trzymała.
Spoko, spoko, będzie dobrze. Powinniśmy dać radę wylądować na lotnisku. Uda się na lotnisku wylądować, ludzie, czy się nie uda?
<laughs> Nie.
<laughs> Jak sądzicie? Z moją małą pomocą. Ja nie będę się do sterowania wtrącał, ale wtrącał. O, będzie sama sterowała. No dawaj, skręcaj, skręcaj, skręcaj. Mocno. Ale nie, ale nie skręcaj w sensie... O, dół właśnie, daj ja teraz. Zmienisz ciąg. O, bardzo ładnie. Uff, czekaj.
No i przeleciałam. Lotnisko.
Nie szkodzi, to jeszcze skorygujemy. Pozwól, pomogę ci. Albo nie, dobra, weź obróć bardziej go.
Jak?
No, tak, tak. Hmm, będzie problem z trafieniem.
Bo on jest mało skrętny. To...
No jest. Dobra, daj, daj jeszcze, jeszcze, jeszcze. Musisz bardziej... Kurde, będzie ciężko. Będzie ciężko. Dobra, dajesz, dajesz, skręcaj dalej, skręcaj.
Dobra, i teraz rób to, co ci będę konkretnie zaraz kazał. Jeszcze bardziej, jeszcze, jeszcze. Dobra, i prostuj. Prostuj i do góry, bo leci w dół.
Wiem.
I wyprostuj tylko w prawo. I teraz mocno w prawo i skręcasz. Wiem, że to nie jest prosto, ale... I do góry, do góry, do góry, do góry.
No lecę do góry, ale ja nie chcę.
Ale nie skręcaj, nie skręcaj naraz. No dajesz, trzymaj, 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 malina, dajesz malina.
<laughs> Magda.
Kurde, nie wyjdzie. Dobra, ląduj teraz. Prostuj go i ląduj.
O kurde.
Do góry, do góry, do góry! O, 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 że co? Że co?
Dobra.
Wyłącz silnik. I hamuj.
Ojej.
No trzymaj. Czy ty... Myślałem, że schowałaś podwozie przez chwilę.
Nie. <laughs>
Nie rozumiem, czemu to przed chwilą nie wybuchło. Ale, ej, no bliżej niż dalej tego lotniska, nie?
No na pewno.
<laughs> Prawie. No lepiej jak w Smoleńsku, no. Lepiej jak w Smoleńsku. O. To co jeszcze?
Nie.
Nie?
Nie.
Starczy ci?
Tak.
Dobrze.
Możesz teraz coś ty zrobić.